Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: tak jest napisane. Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W Jego imię głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jeruzalem. Wy jesteście tego świadkami. Oto ja ześlę na was obietnicę mojego Ojca. Wy zaś pozostańcie w mieście, aż będziecie przyobleczeni w moc z wysoka. Potem wyprowadził ich ku Betanii i podniósłszy ręce, błogosławił ich. A kiedy ich błogosławił, rozstał się z nimi i został uniesiony do nieba. Oni zaś oddali mu pokłon i z wielką radością wrócili do Jeruzalem, gdzie stale przebywali w świątyni, wielbiąc i błogosławiąc Boga. Oto słowo Pańskie. Słuchamy dzisiaj o wniebowstąpieniu i przeżywamy taką uroczystość, gdzie Pan Jezus wskazuje nam kierunek, jak mamy trafić do nieba i jak się w tym niebie znaleźć. Nie bez powodu oczywiście też Słowo Boże dotyka nas w takim miejscu, gdzie wielu różnych osób mówi nam, że jak staniemy po ich stronie albo jak postawimy właściwy krzyżyk, to będziemy się znajdowali w niebie razem z nimi. Słowo Boże jest bardzo interesujące, ponieważ rzadko kiedy nam się zdarza słuchać o jednym i tym samym wydarzeniu dwa sposoby opowiadania. Słyszeliśmy dwa teksty. Słyszeliśmy i w pierwszym czytaniu z Dzieł Apostolskich, i słyszeliśmy w Ewangelii o wniebowstąpieniu. Co ciekawe, oba te teksty są napisane przez tą samą osobę, przez świętego Łukasza. I co ciekawe, są to tak naprawdę dwie różne narracje, dwa różne sposoby opowiedzenia o tym, co się kryje za tą tajemnicą. Pierwsza z nich, ta, którą słyszeliśmy w Dziejach Apostolskich, jest dominująca, śmiem twierdzić, w większości Kościoła, w ogóle Kościoła na świecie. To jest ta historia, którą wyobrażamy sobie tak plastycznie, jak na wielu obrazach, na wielu rysunkach. Oto Pan Jezus nagle podnosi się fizycznie i zostaje uniesiony gdzieś i znika gdzieś za chmurami. Do tego jesteśmy przyzwyczajeni, że właśnie tak to wygląda. Jak mówimy sobie w niebo wstąpienie, no to Pan Jezus się podnosi, unosi się do góry i znika z zasięgu wzroku.
To jest wszystko bardzo interesujące, ale mnie to nigdy nie dawało spokoju, zwłaszcza kiedy potem słyszeliśmy ten psalm Pan wśród radości wstępuje do nieba. Przyznam, że osobiście nie bardzo wiedziałem, jak pogodzić radość z tego, że Pana Jezusa nie ma z nami. Jak to jest, że tu śpiewamy, że radość, ale On jakoś co, od nas się oddala. I to jest pierwsza trudność, którą ta narracja w nas wywołuje. Druga jest taka, że myślimy o niebie w kategoriach geograficznych. Że skoro coś jest niebem, no to trochę tak jakby było nad nami, w przeciwieństwie do piekła, które będzie pod nami. I zaczynamy wyobrażać sobie, że jak właśnie pójdziemy do nieba, to znaczy zostaniemy gdzieś uniesieni. Że jak myślimy, że i my mielibyśmy wstąpić w niebo, to znaczy, że jakoś nagle podejdziemy do góry. Nagle pofruniemy w jakiś niezwykły i cudowny sposób. Mówię o tym celowo, bo myślę, że to wcale nie jest taka zabawa konsekwencjami, tylko że jak zastanawiamy się nad tą tajemnicą, to ona w kontekście tekstu z Dzieł Apostolskich rodzi takie konsekwencje. Zupełnie inaczej mówi o tym Ewangelia, choć nie mówi o tym w tłumaczeniu polskim. Żeby się dokopać do tego, jak można było o tym wydarzeniu myśleć, trzeba by było sięgnąć do tekstu greckiego. Do tekstu greckiego, w którym słowo opisujące to, że Pan Jezus rozstał się z apostołami, jest wyrażone takim czasownikiem diaste. Diaste może również oznaczyć oddalił się albo stał się inaczej obecny i został poprowadzony do nieba. Oddalił się bądź stał się inaczej obecny i został poprowadzony do nieba. Podkreślam to nie dlatego, że teraz chcę, żebyśmy się bawili gramatyką i żebyśmy się bawili słówkami, ale żebyśmy trochę spróbowali w głowie dokonać przewrotu tego przyzwyczajenia, które mamy i trochę próbować inaczej na tą tajemnicę spojrzeć. Niebo to nie jest przestrzeń geograficzna. To nie jest coś, co jest na górze, na dole albo z boku. To jest inny wymiar, w którym Pan Jezus jest obecny. Pan Jezus przekroczył czas i przestrzeń i znalazł się w przestrzeni, do której został prowadzony w innej, innej przestrzeni, która dla nas, tak jak dla wszystkich ludzi, wszystkich wieków, czasów, kontynentów, jakkolwiek byśmy o nich myśleli, jest dostępna ciągle i nieustająco za pomocą wiary. Pan Jezus nie uciekł z tego świata, nie zostawił go na pastwę losu, nie zostawił nas i powiedział sobie, teraz sobie radźcie sami, już mnie tutaj w ogóle nie będzie, tylko znalazł się w innej przestrzeni na wyciągnięcie naszej wiary.
Żeby to lepiej zrozumieć, nie mam lepszego porównania, ale wybaczcie, ale mam takie. Ono jest niedoskonałe, ale niech ono tu zafunkcjonuje. Ci, którzy czytali Harry Pottera i ci, którzy jakoś mniej więcej rozumieją, o co w tym chodzi, czy słyszeli całą tą historię, wiedzą, że obok naszego świata, ludzi nazywanych Mugolami, istnieje alternatywny świat. Świat, który nie jest przeciwstawny, nie jest ani lepszy, ani gorszy, nie jest światem na opak, jest światem równoległym. Żeby się do niego dostać, dobrze ci, którzy pamiętają pierwszą część przygód Małego Czarodzieja, trzeba przyjechać do normalnej stacji w Londynie i z całym impetem wjechać w ścianę. Ścianę, która oddziela peron 9 od 10 i znaleźć się na peronie 9 3/4. Nie wszyscy potrafią to zrobić. Nie wszyscy wykazują się taką odwagą. Nie wszyscy w ogóle sobie wyobrażają, bo jak dobrze pamiętamy, cała rodzina, przyrodnia rodzina głównego bohatera raczej patrzy na to wszystko dosyć sceptycznie i z lekkim politowaniem. Natomiast ci wszyscy, którzy to potrafią, nagle znajdują się w innej rzeczywistości. To nie jest doskonałe porównanie, ale to jest o takiej obecności Pana Jezusa. To nie jest tak, że jest nieskończenie odległy od nas, tylko jest na wyciągnięcie aktu wiary. Jest koło nas. Jest cały czas blisko. Nikogo z nas nie zostawił. Jego wstąpienie do nieba jest przejściem w inny wymiar, w którym to wymiarze cały czas jest. I cały czas próbuje z nami się komunikować. Żeby to jeszcze lepiej zrozumieć, musimy sobie przypominać wszystkie Jego słowa, które zostawił nam wcześniej. To znaczy powiedział, Królestwo Niebieskie, czyli to niebo, do którego On się udał, jest pośród was. Co należy rozumieć? Po pierwsze, możemy się z Panem Jezusem komunikować wewnątrz nas, poprzez nasze serce. To nie jest tak, jeżeli mówimy dzisiaj, Pan Jezus wstąpił do nieba, to patrzymy do góry. Wręcz przeciwnie, patrzymy w swoje serce. To tu możemy Go spotkać, w naszym wnętrzu. To znaczy, że jest pośród nas. To nie jest gdzieś tam het, gdzie nagle rozglądamy się, co zresztą akurat aniołowie mówią w dzisiejszych dziejach apostolskich, co wy się tak gapicie do góry. To nie tam, to tutaj. Tu jest doświadczenie Jego obecności. Jest oczywiście drugie rozumienie pośród nas, to znaczy w naszych relacjach. Relacjach, które budujemy i które tworzymy, tworząc chociażby tą wspólnotę. Tą wspólnotę mikrokościoła, jak zwał, tak zwał, mikro czy makro, ale kościoła.
I to myślę sobie w kontekście też takim, jakim nas to słowo spotyka o wniebowstąpieniu, może być dla nas wskazówką, jak przeżyć to, co spotyka nas dzisiaj, spotka nas jutro, w najbliższych dniach, w najbliższych tygodniach. Bo jedni mogą obudzić się jutro i powiedzieć, chciałbym, żeby było więcej nieba na ziemi. I mogą powiedzieć sobie, chyba tak jest. Jedni spośród nas obudzą się i powiedzą, chyba jest więcej piekła. I wszyscy będziemy operować na poziomie lęku i emocji i będziemy podkreślać, jak bardzo znowu się różnimy, jak bardzo jesteśmy inni, jak bardzo wobec siebie musimy ustawiać różnego rodzaju granice, jak musimy podkreślać to, że znowu kogoś albo musimy pokonać, albo jesteśmy przez kogoś pokonani, że ktoś jest przyjacielem, a naszym wrogiem. Jeżeli pójdziemy tą drogą, to zrobimy z naszej wiary politykę i z chrześcijan staniemy się politykami. Zobaczcie, jak bardzo dotyka nas to myślenie, w którym definiujemy siebie negatywnie, jak bardzo jesteśmy różni, jak bardzo jesteśmy inni od innych. Najczęściej albo jesteśmy lepsi, albo jesteśmy gorsi, najczęściej lepsi. To jest robienie z Ewangelii, przepraszam, karykatury. Mówię to jako człowiek, który jest bardzo świadomy tego, co się dzieje w tym naszym kraju. Mówię to jako człowiek zaangażowany. Daleko mi do pięknoduchostwa, daleko mi do jakiegoś angelizmu, daleko mi też do takiego mówienia, nic mnie to nie obchodzi, ja jestem wierzący, to jest w ogóle poza mną. Nieprawda. To jest tak samo o mnie, o nas wszystkich. Ale jeżeli zapomnimy o tym, co nas łączy, to koniec. To robimy z Ewangelii i z wspólnoty naszej tutaj, którą tworzymy, karykaturę. Jeżeli będziemy z uporem podkreślać, jak bardzo jesteśmy różni, to będziemy śmieszni. Przynajmniej w wymiarze bycia chrześcijanami. Gdybyśmy w tym kościele, nawet teraz, zrobili ankietę, kto ma jakie poglądy gospodarcze, polityczne, historyczne, kościelne, przypuszczam, mielibyśmy tutaj kilkaset różnych opinii. Jedne byłyby zbliżone, ale byłyby też takie, które są kompletnie różne od siebie. Znam wielu z was tutaj w kościele, z którym spotykamy się i doskonale też dziękuję za zaufanie. Wielu mówi mi, na kogo odda swój głos, na kogo oddało, jak bardzo są to różne głosy. Mógłbym mówić, tu siedzą tacy, a tam siedzą inni. Tylko wiecie, to w ogóle to nie jest o tym to miejsce. To nie jest o tym wiara. Przyznam, że imponuje mi i bardzo wewnętrznie porusza fakt, że spotykamy się tu co niedziela. Tak różni w swoich poglądach na ten świat.
I bardzo to podkreślam, żebyśmy o tym nie zapomnieli, co nas łączy. Co nas łączy. Bo za chwilę będziemy przekazywać sobie znak pokoju. Mówiłem o tym tydzień temu. Bo za chwilę wszyscy będziemy ten znak pokoju przekazywać. Będziemy przyjmować tą samą komunię świętą wszyscy. No to jest albo teatr, albo naprawdę. To albo robimy kpiny z Ewangelii, albo rzeczywiście próbujemy przekraczać coś w naszym sercu. To jest tu, wewnątrz. Jeżeli nie będziemy dbać o to, co wspólne i co nas łączy, to się rozwalimy jako Kościół, jako ludzie wierzący. Bycie z Jezusem nie znosi różnic. Będziemy je mieli. Jesteśmy różni. Ale oczywiście. To nie polega na tym, że teraz jest tu taka jakaś przy ambonie taka sztanca, ja ją tak naciskam i wychodzą tacy sami. Wszyscy bieleccy po prostu. Czy to byłoby nie do zniesienia? Ja sam z sobą nie mogę wytrzymać. Aby tu wszyscy mieli tacy sami być. To byłoby koszmarne. Nie znosi. Mamy różne poglądy i miejmy je. Jest to dowodem naszej odpowiedzialności. Ale na litość boską nie zapominajmy o tym, co nas łączy. Bo jeżeli będzie tak, że o tym zapomnimy, to jednak słowa świętego Pawła z listu do Koryntian będą miały rację. Pamiętacie, Paweł mówi, cóż nas zdoła odłączyć od miłości Chrystusowej? Ani ucisk, ani prześladowanie, ani głód, ani bogactwo. No okazuje się, że może nas odłączyć od miłości Chrystusowej polityka, może nas odłączyć internet, poglądy, emocje, to nas może odłączyć. Jeszcze raz to podkreślam. Mówię to jako ktoś, kto jest bardzo w tym wszystkim zaangażowany i rozumiejący. A jednocześnie bardzo zależy mi na tym, żeby to miejsce, w którym jesteśmy i się spotykamy, nie było miejscem takim samym jak wszystkie. Żeby nie było miejscem, w którym tak jak przychodzimy podzieleni, tak wychodzimy podzieleni i jeszcze tylko polewamy to takim sosem religijnym z poczuciem przyjęliśmy komunię świętą, podaliśmy sobie dłonie i wyszliśmy tak samo podzieleni. To w nas się zaczyna. Będziemy się też modlić za chwilę wspólnie Ojcze Nasz. I będziemy mówić, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. To znaczy, oby tego nieba i tego, co się z nim wiąże, tej miłości, nadziei, było jak najwięcej także między nami. To jest modlitwa o to, żeby jak najbliżej tą rzeczywistość Ewangelii zbliżyć do nas. Jego królestwo przyjdzie, czy tego chcemy, czy nie, bo ono przychodzi. Ale ta modlitwa jest po to, żebyśmy otwierali serce, żebyśmy to zauważyli. Bo inaczej wyjdziemy stąd z takim poczuciem, było fajnie i wyszliśmy i jest dalej tak samo. I będziemy narzekać i będziemy mówić, w nas to jest. W nas dokonuje się ta decyzja. Chrześcijaństwo i Ewangelia, będę to zawsze powtarzał, to nie jest piękne duchostwo, to nie są piękne marzenia, to nie jest piękne rozważanie, to są bardzo konkretne decyzje na poziomie serca.
To jest spotkanie z Panem Jezusem i Jego miłością, Panem Jezusem na wyciągnięcie wiary, który obok każdego z nas i wszystkich nas jest cały czas obecny, cały czas, przez wszystkie wieki i czasy.
Pan Jezus zmartwychwstał, Pan Jezus Chrystus wstąpił do nieba, zabiera nas też do nieba. Naszym domem jest niebo i teraz jest moment, żebyśmy wyznali wiarę w to, co jest głoszone, to, co jest nam przekazane.